O kurde, jakie szczupaczysko. Patrzcie. Słowie. Jest. Siemanko, biorę swoją wędkę, podbierak i ruszamy na spinning. Postaram się złowić jakieś fajne ryby. Mam zamiar zwiedzić kilka miejscówek. Trochę jestem niewyspany, ale na ryby zawsze mam siłę. No i co, zapraszam was do oglądania. Widzimy się już z nad wody. Siema! Dzisiaj będziemy łowili sobie na takich mniejszych kanałach, na wodzie parkowej, a później mam zamiar przejść na trochę większą wodę, zobaczyć, może jakiś sandaczyk się trafi. Dawno nie miałem sandacza, a jak już był, to się zerwał, także fajnie by było coś złowić. No ale jak będą szczupaki, to też się nie obrażę. Zaczynamy już tutaj. Kanał znajduje się zaraz koło takiej głównej drogi. Jest tutaj głośno, no ale te ryby, jeżeli żyją tutaj na co dzień, no to, to im nie przeszkadza, że tak powiem. Już nieraz się przekonałem. Będę sobie łowił wzdłuż, aż dojdę do parku. Fajna woda, łowiłem tam chyba tylko raz. Niestety nic się nie udało złowić, ale na pewno jakaś rybka tam siedzi. Są mostki, jest ciekawie i później jest takie fajne miejsce, które chcę wam pokazać. Mam do was pytanie, czy możecie mi odpowiedzieć, dlaczego moja żyłka jest taka głośna? Słuchajcie. Nie wiem, czy to jest spowodowane kołowrotkiem, czy może są jakieś przetarcia na żyłce, chociaż wątpię, no bo to jakby po całej długości cały czas słychać ten dźwięk. W momencie, w którym ją zakładałem, czyli całkiem niedawno, nie chodziła ona tak głośno. Jeżeli mieliście taki przypadek, to proszę napiszcie w komentarzu. Patrzcie, bardzo fajne miejsce. Tutaj są krzaki, ta ryba ma się gdzie schować i tam dalej jest mostek. Wygląda ciekawie. To jest to ciekawe miejsce, o którym wam mówiłem. Zobaczcie, woda płynie tutaj miejscami na wysokości mojej klatki piersiowej. Teraz kamerę trzymam, gdzie moja głowa. I płynie sobie ten kanał pod mostem. Bardzo ciekawa sprawa. Zobaczymy, czy tutaj jakieś rybki siedzą. Zaczynam od góry, wejdę na ten murek i spróbuję to fajnie obłowić. Jest tutaj trochę głębiej, dlatego muszę dać tej przynęcie trochę opaść, bo w innych miejscach to jest może pięćdziesiąt centymetrów wody. Ciekawe to, ciekawe. Jestem już po drugiej stronie tego mostu. Nade mną jeżdżą auta.
Wiecie co? Moje plany się chyba trochę pozmieniają, bo zobaczcie, co zauważyłem. O kurde, mało widać, ale przyjdę bliżej i pokażę wam, o czym mówię. No, to jest ten kanał, o którym wam mówiłem przed chwilą. Tutaj on się zaczyna i ciągnie w tamtą stronę. I tam jest koniec. Myślałem, że on idzie jeszcze dalej, bo tutaj niedaleko jest taki kanał, który idzie przez całe moje miasto, ale nie, tam jest koniec. Bardzo obiecujący zbiornik. Jest tutaj dużo jakichś drzew powalonych i innych takich. Wygląda obiecująco, naprawdę. Ogólnie zobaczę, jaka tutaj jest głębokość, ale z tego co widzę, to przy brzegu jest też malutko, z pięćdziesiąt centymetrów wody. Tutaj. No, przynęta zaraz opada, to jest bardzo płytki kanał, chociaż wygląda na głęboką wodę. Ale to niczym nie przeszkadza. Trzeba trochę szybciej po prostu zwijać i uważać na te zaczepy. Dobra, rzucamy. Staram się poprzerzucać tutaj centymetr po centymetrze jak najwięcej tego obszaru, żeby nie zostawić jakichś pustych miejsc nieobłowionych. Ta miejscówka przez długi czas była niedostępna dla wędkarzy, no ale nic nie chcę brać, może dzisiaj jest po prostu kiepski dzień. I ogólnie muszę wam powiedzieć jedną rzecz. Jestem dzisiaj na rybach po dwóch godzinach spania, bo miałem nocną zmianę. Kurde, no po prostu nie mogłem się powstrzymać. Nie miałem dzisiaj spania, wybrałem się na ryby. No czuję się nawet dobrze, dlatego nie ma problemu. I z tego miejsca chciałem wam bardzo podziękować, że oglądacie moje odcinki, lajkujecie, komentujecie, dajecie subskrypcję. Bardzo mnie to cieszy, bo robię to z pasji i widzę, że wam się to też podoba, dlatego jeszcze bardziej mnie to napędza do działania. Dziwna miejscówa, tutaj jakby gniazdo ptaków. Tam w oddali, nie wiem czy widzicie, leży jakaś samotna, nie wiem jak to się nazywa, kołyska i obok jakiś znak z jeżykiem. Dziwnie to wygląda, <laughs> naprawdę dziwnie. Założyłem nieco większą gumę, dwanaście i pół centymetra, może na większą coś dziubnie. Miałem zarzucić coś naturalnego, ale wyszło jak wyszło. No jestem wielkim fanem akurat żarówek. Myślę, że bardzo sumiennie obrzuciłem tą wodę, ale nie było żadnego kontaktu z rybą. Nie widziałem tutaj nic. Jakby martwy kanał. No i dobra, jestem tutaj z powrotem. Dla was to minęła pewnie minuta, <laughs> dla mnie półtorej godziny prawie. Jest, jest szczupak. O, ciekawe jaki rozmiar. Duży, duży szczupak. Ciekawe jak się wpiął. O kurde, jakie szczupaczysko. Patrzcie. Wow. To to pod dziewięćdziesiąt centymetrów jest. Zaczęło mi serce mocniej bić. Ja cię, patrzcie tu.
Jest. O kurde, co za ryba. Uff. <laughs> Patrzcie tu, co za szczupak. Ja cię, patrzcie tu. Patrzcie, jaki szczupak. Ile? Zero. Dziewięćdziesiąt. Dziewięćdziesiąt pięć i pół centymetra. Dziewięćdziesiąt sześć. Wow. Rany. Nie wierzę. Jaka ryba jest. Jakie emocje, ludzie. Pokażę wam jeszcze tą rybkę. O, lecimy z tym kabanem do wody. Patrzcie, jaki grubas, ledwie się do podbieraka mieści. Jakie emocje. Niech sobie trochę poodpoczywa. Nie spodziewałem się takiej ryby, naprawdę. Niech trochę będzie w podbieraku. Cały się trząsę. Cały się trzęsę nawet. No nie wierzę. To jest moja największa ryba złowiona na takim małym kanale. Płyń. Jest. Jestem cały brudny, ale taki szczęśliwy. Jest. Naprawdę. Życzę wam wszystkim takich ryb. Jak ten szczupak zdewastował tą przynętę. Haczyk cały wystaje. Nie wiem, czy to widać. Jestem teraz już na tej wodzie parkowej. Emocje trochę opadły. Ale no nie powiem. No. Nie spodziewałem się w życiu takiej ryby. Nawet słyszeliście, no jest szczupaczek. <laughs> No jest. <laughs> Prawie metrowy. Pamiętacie, jak wam mówiłem na początku odcinka, że mi bardzo ta żyłka głośno chodzi? No to przestała. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że ona musiała nasiąknąć wodą, ale teraz chodzi wszystko normalnie. Także myślę, że to może był powód. Wcześniej nie słyszałem aż tak głośnych szumów na żyłce, dlatego się trochę zdziwiłem. Teraz na tą porę teoretycznie większe przynęty powinny przyciągać większe ryby. Nie zawsze tak jest. Ja po prostu uwielbiam gumy od dziesięciu do maksymalnie czternastu centymetrów. No kurde, no piękne miejsce, piękne miejsce. Tylko żeby te ryby jeszcze były. Ale miejsce. No i co to ma być? <laughs> Jesteśmy na większej wodzie.
Albo zaczep, albo ryba. Patrzcie, co się podziało. Uzbrojona trochę bardziej z boku. No, teraz jest git. <laughs> Niektórzy wędkarze mają taką teorię, że jak guma jest pocięta, to wtedy ryby lepiej biorą. Jakby się ta teoria sprawdzała, <laughs> to dzisiaj na tą gumę powinienem złowić jakieś jeszcze fajne ryby, bo jest tak zmasakrowana. Nic tutaj się nie dzieje, kompletnie zero brań, więc idziemy na małe kanały. Ostatni rzut. Bardzo fajne miejsce. Ta ryba może siedzieć tutaj, tutaj, tutaj albo tutaj. Albo nigdzie. Jesteśmy na małych kanałach. O kurde. Kiedyś miałem taki dzień, że w tym miejscu złowiłem... Jest! Jest ryba. <laughs> Jest. Szczupak. Na bank szczupak. Ciekawe jaki rozmiar. O, malutki szczupaczek. O, <laughs> gamoniu, czekaj. No patrzcie. Zapiął się tutaj o podbierak. No, otwórz tą mordę. Dobra, nieważne. <laughs> Taki szczupak popłynął. <laughs> Ryba to ryba. Fajnie. Jestem ciekawy, czy on się o to zaplątał i zdechł, czy po prostu zdechł. Mały szczupak, nieduży szczupak. No nie wyciągnę tego, nie wyciągnę tego. No nie jestem w stanie. O, zszedł. Mały szczupak był. Nie nagrało się, ale mam szczupaka. <laughs> Szczupaka wariata. Drugi z tego miejsca. Muszę go odpiąć szczypcami. Taki fajny ziomek. <laughs> Pistolet. Piu, piu.
Jest. No to krótkie podsumowanie. Udało mi się złowić dzisiaj największą rybę w tym sezonie. Nie spodziewałem się kompletnie, że w takim kanale można złowić taką rybę. Do tej pory moja największa ryba z takich małych kanałów miała bodajże osiemdziesiąt pięć, może osiemdziesiąt sześć centymetrów, a tutaj złowiliśmy prawie metrowego szczupaka. No i oprócz tego jeszcze dwie mniejsze ryby, jedna się zerwała, także wypad naprawdę bardzo fajny. Troszkę kilometrów zrobiłem dzisiaj, ale jak widzicie, opłacało się. Zapraszam do zostawiania łapki w górę, do komentowania i do subskrypcji tego kanału. Pomoże mi to bardzo w rozwoju. Widzimy się w następnym odcinku już za tydzień. Siema!